Witajcie. Tutaj kolejny odcinek z GTA. Jest z tej strony Złoty FT09. Jest ze mną oczywiście Develuh. Witamy.
Hej, hej, jak się macie?
I oczywiście nakurwiamy w GTA, w co innego.
No oczywiście. No. A tam ktoś na...
I Rożek jeszcze jest na Skype.
No.
Rożuś!
Wstydzi się.
No.
<laughs> Ale fajny kolor.
Patrz jaka furka.
Ścigamy się.
Ojej.
Ścigamy.
Taki chuj.
Ścigamy się.
Drodzy widzowie, głosujcie, kto ma lepszy samochód.
Okej, ja.
Patrzcie, o, ten dachował przed chwilą.
<laughs>
Słuchajcie, mamy dla was konkurs taki jeden mały. Żartowałem. <laughs>
Jaki tam on jebany.
Dobra.
Dogonię cię, Cwelu.
I pamiętajcie,
O, leci piosenka ta fajna, ta kupię wiatrówkę.
nigdy nie wchodźcie na kanał Dawida, pod... Jak się nazywasz? Złoty FT09. To jest najgorszy kanał na YouTubie.
A jak chcecie oglądać sobie pornole na YouTube, to zapraszam na Kutasis99.
<laughs>
Kupię chuje.
<laughs>
Dobra, podam oba w opisie.
Nie.
No oczywiście, musisz.
Pozwalam?
Ej, czemu tu jest ściana? Co to za gówno?
Bo jesteś borówką. Co?
Nie ma świata!
Czekaj, ja wyskoczę stąd. O kur... <laughs>
<laughs> Chodziło mi właśnie o to.
Ty tempo pał.
Krzysiu!
Co?
Twoja mama!
Twoja mama.
Dobra, Krzysiu, idziemy do Neon Shopu.
No spoko.
Neo Krzysiu.
Ja kurde, źle to pisałem.
Drodzy widzowie,
Nie, kurde.
namawiajcie pana Rożka, żeby sobie kurwa w końcu GTA nagrał. Znaczy wgrał na kompa.
Co jest?
Co, nie działa ci?
Nie, źle. No co jest? A, dobra, Ctrl Shift chyba. No.
Kurwa, nie wiem, co jest z tymi neonami.
Twoja mama.
No weź, co ty odwalasz?
No.
Złoty.
Co jest?
Nic.
Weź ty głośniej mów, co?
To co wczoraj.
Co?
Co wczoraj?
Twoja mama.
Jaki debil.
<laughs> Czekaj. Ej.
Jezu, zamiast neon to Neptun wpisałem.
Co pisałeś?
Ja mam talent.
Neo Krzysiu.
Ej.
No ale nie działają. O, działają, patrz, ty, zobacz, jakie fajne.
Czekaj.
Ej, weź sobie różowy ustaw.
<laughs>
Bebu, różowy, twój ulubiony.
A. Różowy?
Tak.
Albo czekaj, jeszcze podjadę, może jeszcze czerwonego bym sobie kupił.
Jezu Chryste, Panie.
A, chuj, kurwa.
<laughs>
Czekaj, czerwone.
Tak, Dawciu ma takie ataki. No. Tak, mamy tutaj Dawida i Dawida. Dwóch oblechów.
Takie ła, takie ła!
Ja jestem ten fajniejszy, <laughs> hehe.
Mam pedalski róż. Nie chcę.
Działają ci?
No.
Dawaj, ja mam złoty oczywiście.
Chłopaki, o co chodzi?
Żółty to jest, a nie złoty.
To jest złoty.
Chłopaki, chłopaki.
Ale oczy jebne.
Co?
O co chodzi, jak ja krzyczę, to mi słuchawki spadają?
<laughs> Co?
<laughs>
Masz za małą głowę.
Nie wiem, o co chodzi.
Zobaczcie, jakie mamy fajne samochody.
Haha, tobie nie widać neonów u mnie.
Co za gówno obsrane. Czekaj, jadę jeszcze raz tam.
A ty moje widzisz?
Jo, czemu masz złote?
Ej, a jak chcesz mieć widzów, nie?
No.
To pokaż awatar mój na tym, na Skype'ie. To od razu zobaczysz, jak się zlecą. Jak muchy do gówna.
No i jesteśmy z powrotem, sobie jeszcze w kółko.
Bo jesteś downem.
Dobra, ja
Jesteś kernozem, z kernozami ja nie jeżdżę.
spierdolę, ja mam ładniejszy samochód.
Jesteś w ciąży. Ej, neony zgubiłem. A nie, dobra, są. Uuu, samochodzik. I'm coming.
Jezu, kto... Co to było?
Nie wiem. O Jezu.
Marta! A, no, no, no. Co tam, Marta?
No, zaprezentujcie jeszcze raz swoje coś.
Coś.
Nie, bo my jeździmy samochodami. Ej, a weź powiedz, siemka widzowie.
Ja co robisz?
Nie, naprawdę, ale weź powiedz, bo to by było ten, niekulturalne. <laughs>
Nie no.
No weź powiedz.
Weź idź, idź, nie.
Witamy, to jest Marta, jesteśmy na live'ie.
<laughs> Jaki dom.
Pieniążki z YouTube'a przychodzą.
Super.
Nie no, przywitaj się.
Nie, wstydzę się.
No weź, bo...
No to chociaż... To pokaż cycki w kamerce.
<laughs> Zaraz będą.
<laughs> Ile widzów by przybyło.
No.
No.
No weź się przywitaj. Dobra, ja się przywitam za nią. Siemka, jestem Marta.
Ej. <clears throat> Ej, Marta.
Ej, patrz, tu stoi samochód, widzisz?
No widzę.
Chodź, rozwalamy tą szybę.
Okej. A, że tego w środku.
Ano? Ej, Marta uciekła?
A myślałem, że to...
Nie, jestem.
A, okej.
A, to...
Tak się...
A o co chodzi w ogóle?
Słucham?
O co chodzi w ogóle?
No, masz się przywitać z widzami.
Jakimi widzami znowu?
Cześć Marta, przywitaj się z filmem. <laughs>
Żal. Co wy mnie tu wciągacie?
Nic nie wciągamy, ale te.
Brudne interesy. Złoty!
Jo, nic nie wciągamy.
Będzie sławna. Będzie sławna.
Złoty za tobą.
Nie chcę być słowna.
Ale ładnego samochoda sobie skołowałeś.
A propos samochodów, to ja miałam coś dostać.
Pierdol.
Przepraszam. No chodź, mam tu same kabriolety tutaj.
Czekam.
Mogę spodobać.
No.
Karbiolet.
Jakie chcesz. No, nie rozwalaj mi bagażnika!
Nie znam się. A jakie...
Spierdalaj.
Przepraszam!
Ale nie, nie, nie ty.
<laughs>
Panda.
Nie ty, Marta.
Wiem, żartowałam.
No jasne.
<clears throat>
Tu są takie fajne, wiesz.
Weź to malucha.
Będziesz widziała na filmie. O, pokażę ci, czekaj. Zaprezentujemy teraz Marcie kabriolety, jakie mamy dostępne w grze.
Dobrze, dobrze, czekaj. Tylko muszę wyjechać z tego. Stąd.
Tylko samochód, nie znikaj, siedź tutaj.
Samochód, pożegnaj się z filmem.
Czekaj, kabriolety. O, oto zaprezentowanie pierwszego gówna.
A to drugie gówno. Weź, wyjdź.
Czekaj. Czemu ty masz neony znowu? No jaki cfelus?
No. Wyjdź z tego samochodu. Wyjdź mi stąd.
Neony mi oddaj.
Spieprzaj.
A więc na razie mamy takie dwa. Takie ten.
Już takie trzy.
O,
A to nie jest kabriolet.
to jest kabriolet, czego chcesz?
No znaczy, to jest kabriolet, ale to ma dach założony.
A więc jeszcze mamy.
Twoją mamę.
Ej, czemu ja ci na głowie stałem samochodem?
Jest. Ej, ja już go zespawnowałem, lol.
Dobrze, wiem. Ale czekaj, jeszcze jeden był taki fajny bez daszku.
Twoją mamę.
Tylko że to nie jest ten, to jest chyba sportowe, to był Komet bodajże. Sportowe, sportowe, sportowe.
Czy może Flash?
Komet?
Chyba Comet.
Jeżeli... No to zaplanowałeś go tutaj.
Ja?
No.
A, to...
Ślepa glizdo.
Spierdalaj.
<laughs>
O, ten. Proszę. Marta, ten jest bardzo ładny.
No to to jest Banshee. Lol.
No wiem.
Jaki ten.
Ten jest bardzo ładny. Zobaczysz
Zobaczysz na filmie.
Czekaj, czekaj, to się tak robi?
na filmie. Zobaczysz. I Krzysiu jest starą babką.
Dokładnie.
Super, ja też chcę kimś być.
No znaczy on w grze taki biega.
Czekaj, złoty.
Ja jestem w takiej zielonej bluzie, no ale to na filmie zobaczysz.
Jakiej gra?
No.
<laughs> Nie. Po co to miejsce?
Nie, naprawdę.
Nie chcę być sławna.
Chcesz być?
No masz się przywitać z widzami.
No dobra, siema.
Przywit. Ol.
O, widzicie, teraz subskrybujcie kanał.
<laughs> Deweloperka TS, zapraszamy.
No i oczywiście SWTFT09, nie?
Pieniążki, pieniążki.
<laughs> Pieniążki, tak.
Dobra, ja spadam, bo mi tu dzwonią. Pa, pa, pa.
Dwonią.
Aha, to zaraz przyjdź.
Złoty wyskocz.
A tak na marginesie, jeżeli filmik się podoba, to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.
Subskryp. <laughs> Żółty magiczny guziczek.
Chuj wam w dupę.
<laughs>
Spierdalaj.
Jak ty do moich widzów się odnosisz, ty...
No.
Właśnie, teraz prosimy zhejtować.
Ekshibicjonisto? Tak.
Nie.
Podam link do hejtowania.
No, dobra.
Marta będzie sławna.
I tak zapomniałem pasów.
APPP. O, mordę. Co się dzieje?
A Marta udawała, że poszła na kampi.
No co, na camping?
Ona kampi, wiesz, bo ona jest, a jej nie ma.
Aaaa!
<laughs> Co to było?
Ty gnoju!
<laughs> Jaki krzyk ty.
Rozwalił mi samochód i do tego ja zdechłem.
Ej, Krzysiu, daj jeszcze linka do fanpage'a naszego.
Słucham. Kto? Co?
Do fanpage'a.
Fanpage'a.
Krzysiu, jak będziesz wrzucał, to teraz ten. Te wrzucaj.
Te? Tutaj?
No te, a tamte później.
A tamte usunę.
Ja? No dobra, możesz usunąć. Chociaż tam był ten fajny Krzysiu, Krzysiu, znajdź mnie.
Nie.
A pod koniec był Bendik. Siema chuje.
<laughs> No tak to zajebiście powiedział, ty. Siema chuje.
<laughs> Złoty Fapaczu, gdzie jesteś?
<laughs> No ja jestem w tym, w mieście.
No wow, a w którym?
Krzysiu, powiedz to jeszcze raz.
Siema chuje.
Co?
Ej, jutro mamy pierwszy WF.
No.
No.
Fajnie, no.
Ej, to dawaj na ten, na Jump 2.
Nie ujawniaj, jaki mamy plan lekcji, bo jeszcze nas nakryją i w ogóle będą mnie ten widzowie napastować pod domem.
No to...
Ej, ja nie wiem, czy wy to widzicie.
No nie wiem.
Ale tam jeździ samochód.
Twoja mama.
I słuchajcie.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Ale pani duże cyce.
Smacznego, chuju.
Chuj!
<laughs> A czekaj, ty, weź idź tam, ale kamizelkę sobie uzupełnij.
To musisz odejść ode mnie. Bo nie będę mógł uzupełnić. Idź tam, czekaj.
No dobra.
Marta!
Nie ma Marty.
Ona kampi, ona jest.
Dawaj.
No. O kurde. Gdzie z tej strony?
Ta krowa stoi za płotem i patrzy.
Czekaj, kamizelkę muszę odpiąć. Kamizelkę. Nie mogę, jeszcze 47 sekund. Dobra, bierz spadochron.
Nie. No to ty mi ciśnij granata.
Oja.
Pod dupę.
<laughs> Brawo, człowieku.
Co?
Dobra, chodź na jump 2, bo chcę se skoczyć. To masz to ładnie sfilmować.
No dobra.
Patrz, patrz, patrz. Lecę!
Ohohoho. A p p p.
O, będę miał fajny samochód.
Chłopaki.
Co?
Macie już walentynki.
Z walentynki?
Nie. Ja będę walił tynki.
Mam twoją mamę.
<laughs>
Walentynki.
Walentynki.
Chodź, Krzysiu, do mojej fury.
Ty chodź do mojej. O, nie mam na...
Gdzie ty jesteś?
Chodź, chodź, moja kochana. Sadź, sadź, sadź mi banana. Chodź, chodź, moja kochana.
Złoty, nie, czekaj, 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 ja...
Moja pyta roześmiana.
Złoty, podejdź do mnie.
Czekaj.
Podejdź.
Czekaj, tune. O, ale...
Ej, złoty. Czekaj. Czekaj na mnie.
Wy! Ale na szczęście udało mi się wysiąść, ty. Co za chuj. Co za chuj.
Co się stało?
Spierdalaj, kutasie. Się nie lubię.
Jump 2.
Nieważne, gdzie ja idę.
Złoty, dochodź na jump 2. Tam jest fajnie.
No dobra.
Dobra, idę na bigos.
Spierdalaj mi z tym czołgiem, idioto.
Ej, na filmie było pokazane, że ty ze mną zalatujesz.
Nie, ja se stoję.
Lol.
Nie, nie chodź na bigos. Przynieś se tu bigos.
Nie chce mi się, nudzi mnie to wszystko.
Ej, wyląduj na... Ej, wyląduj na mnie.
Jeśli umiesz.
Chuj, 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 chuj. Chuj, chuj.
<laughs>
O.
Ej, gdzie ja jestem? Czemu ja w tobie byłem?
Byłeś we mnie?
No.
O, fajnie tam w środku.
O Jezu, czekaj. C, N, D, muszę zobaczyć, jak to było.
Jestem oscypkiem.
Krzysiu, on cię penetrował.
Wiem.
A fajnie było.
No.
Pierdolej.
Ej, spadochron nie mam.
Pierdolnij kolbę.
Dobra, okej, teraz lepiej.
Idę na skoki narciarskie.
Gdzie mam granaty? Tu mam granaty. Okej. O kurwa. Nie tak to miało być.
Ej. Dobranocka się skończyła, chuj.
Już.
Kurwa, nie.
Czekaj, ja muszę chwilę wyjść z tego, z GTA, bo skraszował.
Okej.
Złoty Dawid, może ty też będziesz nagrywał?
Nie wiem.
Piracki bandyka mu nie chce nagrywać.
Co?
Nic.
Mogę chyba go skraszować, nie? To znaczy ten... Nie skraszować, Jezu, co ja powiedziałem.
O.
A ja spadłem na łeb.
Traka grać przecież, nie?
A ty, Krzysiu, czym nagrywasz?
Ja frapsem.
A, fraps jest fraps. Ale Bandicam lepszy.
Bendyk najlepszy.
Siema chuje.
Kto jeździ krosem?
Ja jeżdżę kładem.
A, to prawie to.
Haha.
Ja wezmę sobie helikopter, bo nie mogę tutaj żyć.
O.
Albo nie, pójdę na skoki.
O.
Nie mogę. To jump 2.
Wiecie co? Ja zrobię pracę domową z polskiego.
Siema.
No dzięki, że we mnie wlazłeś i nie mogę się ruszyć.
Spoko.
O. Chuj, chuj, chuj.
<laughs> Spadłem!
<laughs> Debil.
Ale dobra, zaspawnowałem się.
Złoty, przerobiłeś już zdjęcie.
<laughs>
<laughs> Jak to wyglądało zarobiście. Tak cię do góry wywaliło i spadłeś na dół, to było piękne.
No co ty?
O, ale zimna książka.
<laughs> Znowu spadł.
Ała.
Bru, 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 Karol.
Ej, złoty, patrz na mnie. Jesteś tam? To patrz na mnie.
Jestem tutaj.
Patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie.
Nie mogę patrzeć, bo lecę.
No patrz! <laughs> Nie widziałeś.
Gdzie ty jesteś?
Zabiłem się. Tym podzido.
Ej, tu jest spadochron.
No bo to mój!
A. <laughs>
Ej, czekaj, patrz. <laughs> Czekaj.
Chłopaki.
Złoty, patrz, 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 patrz.
No patrzę.
Lecę! Małysz!
<laughs> Widziałem, jak spadałeś. Obejrzę wszystkie odcinki. Mody na sukces.
No, challenge. Ten, no, kurde. A, jak to? O, ale fajny samochód.
Ej, ile jest odcinków Mody na sukces?
Nie wiem.
Odcinek 2 miliony 456. Świnio.
Jest.
Krzysiu, gdzie ty jesteś, bawole?
Ja?
No.
A ja nie wiem.
Goniłeś szczurka może goniłeś?
Jestem na Jump 2. Czekaj na mnie.
Co?
Gdzie ty jesteś?
Dawaj, skacz na jumpie na dół. Bo ja jeżdżę wózkiem widłowym z litrem.
Okej, czekaj. Aha, okej.
No zepsuj.
Dobra, czekaj. Jump, jump.
Szukaj wózek widłowy.
A gdzie jest?
Jak skoczysz z jumpa, to powinieneś wylądować mniej więcej w te miejsce. Tylko leć prosto cały czas.
Mam lepszy pomysł. Złoty, cofnij tam. Cofnij tam, gdzie...
Rożek na bigu... Kto coś do mnie napisał? Czekaj, sprawdzę.
No, Rożek chyba napisał.
On napisał, że idzie na bigos pewnie.
<laughs> No Boże. No Boże. No Boże.
Patrz, Marta jednak jest!
O. Złoty. Złoty. Co?
Marta, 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 odezwij się. Marta.
Marta. Ej, złoty. Złoty.
Czekaj, słucham.
Cofnij. Trochę tak bardziej tam, gdzie ten. No.
Czekaj, bo ja na Skype'ie jestem, czekaj chwila.
<laughs>
Kurde, Krzysiu, weź. Nie, bo ty teraz ten nagrywasz, to chujowo.
Mogę przestać.
To weź chwilowe cięcie walnij.
Okej. <laughs> Jest to.
No i jesteśmy. No i co, mam się cofnąć, ja?
No, cofnij się trochę, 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 trochę. Tam bardziej w moją stronę, nie?
No jeszcze?
Jeszcze, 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 jeszcze. What the fuck? Samolot?
Ej! Samolot!
Samolot.
Spadł mi przed ryjem!
Ej, no, zostaw, cofnij trochę tym wózkiem widłowym. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. No cześć.
<laughs>
A, przewalę się.
Flip!
Flip.
T, V.
<laughs> No, w końcu muzyka, dobra.
To nie będzie za głośno na filmie.
Nie. Dobrze będzie.
Patrz, mam mini traktorek. Już jest pedałowaty traktorek.
<laughs> No chodź, Dawciu, chodź, jedziemy.
Nie mogę cię dogonić. Czekaj, zmienię sobie samochód.
Będziemy... Ej, weź sobie tego... Śmieciarkę też. Albo nie. V.
Ja sobie wezmę... Tak, tak.
Złoty, cofam. Bez mojej tej. Już wiem. Vector. Jamki. O, to jest dobre. O, muzyka. Dobra. No i muzyka się zmieniła, lol. Metallica. Ty cwalu, dogonię cię. Dogonię cię. Nie, no serio, dogonię cię. <laughs> O Jezu Chryste.
<laughs> Ładne salto.
<laughs> No dawaj, dawaj. Czekaj, ja na ciebie wiadę. To nie ma nitro. Rop. Lol.
To się dobija.
Babciu, żyjesz?
Ja.
A to co to było?
Ósemeczkę właśnie zrobiłem.
Brawo. Kurwa. <laughs> Prawie cię zabiłem. Patrz, tak się jeździ, tak się jeździ. Jezu! <laughs> Ty grzmo... Coś? <laughs>
<laughs>
Ej, weź tam spójrz, weź tam spójrz do góry.
Widziałeś to?
Tutaj. Samoloty. Lol.
Wy, ty, wy?
Samoloty? Wy?
Dobra, dawaj, jedziemy. Patrz, kombiny.
Kombiny co?
Kombiny tu są.
Uuu, ścigamy się kombajnami.
Nie, dawaj. O, jedź ciągle prosto i nagle skręć.
Spoko. <gasps> Wąs mi przywalił.
Dawaj, dawaj tędy.
Haha, wyrobiłem się, lol. Ale mi trochę ścina. Tutaj. Pff, spoko.
<laughs>
Patrz. <laughs> Haha, lol. Takie stunty. O. A czekaj, ja muszę jedną rzecz zrobić.
Nie, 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 nie.
<laughs> Ja muszę jedną rzecz zrobić, czekaj, cięcie.
Okej.
<laughs>
Właśnie dupczymy se motorkiem.
Ty dupczysz. Mnie. Teraz. W tej chwili.
Co ty zrobiłeś?
Co?
Co to było? Czemu ja na motorze nie siedzę?
Nie wiem. Hajs się nie zgadza. Czekaj, już jadę do ciebie.
Jezu. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie ty tu masz bak z paliwem?
Spierdolaj!
<laughs> Dobra, chodź.
Ty chuju, Rottweilerze jebany.
Tanges, to jaki kutas. Zobaczcie, jaki chuj, zobaczcie. Zobaczcie. Czekaj, przechytrzę chuja.
Waś chuju.
I na pożegnanie, tak żeby nie było tak drętwo ludzie, to na pożegnanie zrobimy sobie takiego fajnego triczka, nie? Ale to musi...
Pewnie się zabije, ale cóż tam.
To dobra. To 3, 4.
Ej, gdzie ty pojechałeś?
Ja? Za tobą.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Ja pierdolę! Ja myślałem, że ty w drugą stronę pojechałeś, nie?
Co?
Haha, ty rudy cwelu.
Czekajcie.
Rudy cwelu! Odegramy. Odegram się zaraz.
Wypierdalaj z tym czołgiem.
Ra!
Kurwa, kurwa, kurwa. A, fuck. <laughs> Teraz mnie złap, kutasie.
Spierdalaj.
<laughs> Dobra, no to tym miłym akcentem zakończymy. Ej, ale to i tak będzie dużo części z tego.
Chuj tym.
<laughs> Dobra, kończymy ten odcinek. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do oceny.
Pamiętajcie o pieniążkach, ja muszę zarabiać pieniążki z YouTube'a.
No właśnie, właśnie.
No dokładnie.
Za coś trzeba wyżyć.
Współżyć, współżyć, dawcie współżyć.
<laughs> No też tak może być. No to siemanko.
No dokładnie. No cześć!